Jak się patrzy na rozwój świata, rozwój przedsiębiorczości, rozwój ludzkości, rozwój nauki, rozwój, nie wiem, zdrowia publicznego, chociaż tutaj trudno mówić o rozwoju, ale na przykład to, ile dłużej my żyjemy, czy lżej, czy ciężej się żyje ludziom, czy jak się pracuje na roli, jak się pracuje w budownictwie, jak ludzie w ogóle generalnie mają, to kluczowym zagadnieniem, proszę Państwa, kluczowym jest edukacja. Nie mam żadnej wątpliwości, że to, co napędza rozwój całego społeczeństwa, czy społeczeństw, czy świata w ogóle, to jest edukacja. No oczywiście oprócz lenistwa, tak? No bo lenistwo nie jest grzechem, tylko przywilejem. Żeby być leniwym, trzeba wymyśleć, jak to ma się zadziać, żeby na przykład maszyna coś za mnie zrobiła, tak? Kiedyś, ja pamiętam jeszcze, jak się okopywało kapusty na polu jako dzieciak, sobie tam się bawiliśmy w takie rzeczy. I teraz, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ja pamiętam, jak byłem młodym człowiekiem, byłem na studiach i tak dalej, to się nie chodziło na wykłady czasem i generalnie na studia to trzeba było zdawać egzaminy i tyle. Teraz patrzę na tą edukację zupełnie inaczej. Jeżeli ktoś, komu ufam, że ma doskonałą wiedzę i chce się tą wiedzą ze mną podzielić, to bez względu na oceny, czy to mi się przyda, czy nie przyda w życiu, bo czasem są takie dyskusje, po co ludzie się uczą analizy matematycznej, fizyki, czy czegoś tam. Nie warto dyskutować na ten temat w ogóle, dlatego że niektórzy zawsze będą uważali, że to jest niepotrzebne, a niektórzy zawsze będą uważali, że to potrzebne, bo to rozwija człowieka. Ale nie o tym mieliśmy mówić, mieliśmy mówić o edukacji przedsiębiorców. Nasi przedsiębiorcy, myślę, że nie tylko w Polsce, generalnie są skupieni na tym, żeby wykonywać dobrze swój zawód, czyli lekarz, żeby dobrze leczył, lekarz dentysta, żeby dobrze leczył zęby, chirurg, żeby dobrze tam wycinał różne rzeczy czy zszywał, inżynier, żeby dobrze budował, architekt, żeby dobrze projektował i tak dalej, i tak dalej. Natomiast większość tych ludzi, większość przedsiębiorców, naprawdę zdecydowana większość, w sensie nie 55% czy 60%, tylko 90% polskich przedsiębiorców nie korzysta z edukacji. Nie korzysta z edukacji w zakresie zarządzania.
To jest ta część, która sama się ma zadziać. Dopiero kiedy te firmy rosną i przedsiębiorcy ubywa czasu, nie ma już czasu na to, żeby robić swój zawód, tylko trzeba zacząć zarządzać. Dopiero wtedy powoli zaczynają się tym interesować, zbyt powoli. I to jest kula u nogi polskich przedsiębiorców. Bo trzeba poświęcić dużo czasu, tak? Najkrótsze studia z zarządzania. To nie były studia, my kiedyś robiliśmy pre-MBA, a to były 4 spotkania, jedno na kwartał, żeby pokazać naszym przedsiębiorcom, naszym klientom, o co chodzi w zarządzaniu, tak? Czego nie wiecie. To jest kluczowy temat. Czego nie wiecie. Otóż nie wiecie, drodzy przedsiębiorcy, bardzo dużo rzeczy. Bardzo dużo. My robimy kursy i szkolenia dla naszych przedsiębiorców. Robiliśmy pre-MBA, robiliśmy biznes od A do Z. Teraz robimy szkolenie dla przedsiębiorców. W tamtym roku była konferencja. Musicie pamiętać o tym, że to, ile kasy więcej możecie zarobić, ile spokojniej żyć, ile odzyskać godzin z waszego czasu. Masakra. Ja po MBA-u odzyskałem 95% mojego czasu. Tak, byłem na studiach MBA 8 lat temu. Odzyskałem 95% mojego czasu. Tylko 5% rzeczy, które robiłem wtedy, robię teraz i to nie zgadniecie, to jest czytanie poczty. Tak, zajmuje mi to tylko 5% teraz. I to sobie zostawiłem. Też oddałem, ale wróciłem z powrotem, bo chcę tą pocztę jednak sam sobie segregować póki co. Może kiedyś to oddam. Jak chcecie z nami zacząć się szkolić, to musicie wiedzieć jedną rzecz. Nie da się być dobrym menadżerem, przywódcą, osobą zarządzającą prezesem bez poświęcenia czasu na to, co taki prezes powinien wiedzieć. Na przykład prezes powinien wiedzieć, co przynosi największy dochód jego firmie. Konkretnie co. Co się najlepiej sprzedaje, dlaczego się najlepiej sprzedaje, jak mamy zabezpieczoną tą sprzedaż, co jest wschodzącą gwiazdą tej sprzedaży. Prezes powinien wiedzieć, który sprzedawca jest najlepszy. Powinien to wiedzieć. Oczywiście, jeżeli jest organizacja trzyosobowa, to wie to po prostu. Natomiast jeżeli jest większa lub jeżeli chce wiedzieć, jak to ma wyglądać, prezes powinien wiedzieć, co się nie sprzedaje. Ile lat coś mamy na magazynie. Prezes powinien umieć badać swoją firmę, a żeby to umieć zbadać, trzeba się tego nauczyć. Nie można tego wydedukować. Znaczy można, tylko Czas, który poświęcicie na to, żeby odnaleźć miejsca, które powinniście badać, to jest zmarnowany czas, bo są specjaliści, którzy podają Wam to na tacy. Możecie pójść na MBA, ja nawet mogę Wam polecić, bo byłem na Francuskim Instytucie Zarządzania, mba.edu.pl, najstarszy adres mailowy z MBA w Polsce. Tak, mają ponad 30 lat. Ale możecie też zacząć chodzić na nasze szkolenia. Już wiem, że oglądacie nasze wideo, a moje webinary z Piotrem. Kiedyś sam prowadziłem, teraz przynajmniej mam kolegę, szefa doradców podatkowych. Więc pamiętajcie, im więcej czasu poświęcicie na swoją edukację w zakresie zarządzania, ale również oczywiście nowych technologii, nie możecie o tym zapomnieć, żeby wypaść z rynku. Tak? Polskie firmy po tych 30 paru latach w wielu miejscach brylują na rynku. Widać te firmy, prawda? Widać, co umieją produkować. No, jesteśmy z nich dumni, tak? W końcu to nasze polskie firmy. A wy pamiętajcie, żeby dogonić tych najlepszych, potrzebna jest edukacja. Cześć.